Jej słońce zgasło. Kobieta, która przez lata uczyła Polki, jak odnaleźć wewnętrzną siłę, jak żyć w zgodzie ze sobą i jak czerpać radość z każdego, najmniejszego dnia, Agnieszka Maciąg, przegrała swoją heroiczną walkę z nawrotem potwornej choroby nowotworowej. Dziś, gdy jej mąż, Robert Wolański, i osierocone dzieci pogrążeni są w głębokim, paraliżującym bólu, na jaw wyszło miejsce jej ostatniej drogi. Chociaż jej rodzinnym miastem był Białystok, modelka i pisarka spocznie w Warszawie. Dlaczego rodzina wybrała właśnie to miejsce? I dlaczego pochówek w Narodowym Panteonie na Powązkach Wojskowych jest tak ważnym, symbolicznym hołdem dla jej niezwykłego życia i dziedzictwa? dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ta data na zawsze pozostanie czarną kartą dla polskiego showbiznesu, ale przede wszystkim dla najbliższych Agnieszki Maciąg. Wiadomość o jej śmierci w wieku pięćdziesięciu sześciu lat wstrząsnęła mediami, ale prawdziwy dramat rozgrywa się za zamkniętymi drzwiami jej domu, gdzie dwoje dzieci musi zmierzyć się z rzeczywistością bez mamy. Agnieszka Maciąg osierociła dorosłego już syna Michała, który ma trzydzieści trzy lata, oraz swoją czternastoletnią, ukochaną córkę Helenę. Zaledwie tydzień po jej odejściu, po wzruszającym pożegnaniu w mediach, dziennikarze Faktu ujawnili, że to właśnie na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie ma spocząć ikona polskiej mody i duchowości. Na razie czekamy na decyzję rodziny, gdzie konkretnie na cmentarzu spocznie pani Agnieszka Maciąg i kiedy, powiedział dziennikarzom osoba z zarządu cmentarza, potwierdzając, że miejsce jej wiecznego spoczynku będzie miało charakter symboliczny. Agnieszka Maciąg, choć dla szerokiej publiczności była uosobieniem zdrowia, spokoju i witalności, przez lata mierzyła się z poważną, nawracającą chorobą nowotworową, która ostatecznie była przyczyną jej śmierci. Modelka przez lata wstrzymywała się od publicznego dzielenia się szczegółami swojego stanu zdrowia, jednak w jej ostatnich latach życia, a zwłaszcza w twórczości, można było odnaleźć aluzję do trwającej, cichej, wewnętrznej walki. W wywiadach sprzed lat wspominała, że po raz pierwszy z poważnym schorzeniem, często opisywanym jako choroba autoimmunologiczna, zmagała się już w młodym wieku. To doświadczenie było dla niej motorem do głębokiej, duchowej i życiowej transformacji, która zaowocowała bestsellerowymi książkami i fundamentalną zmianą stylu życia. W ostatnich miesiącach przed śmiercią, mimo intensywnego leczenia, stan zdrowia Agnieszki Maciąg gwałtownie się pogorszył. Jej odejście nastąpiło w wyniku komplikacji związanych z zaawansowaną chorobą nowotworową. Pomimo potwornego cierpienia, Maciąg do końca starała się inspirować czytelników do życia w harmonii, wdzięczności i miłości, co zjednało jej rzeszę wiernych fanów. Jej ostatni post, miesiąc przed śmiercią, mówił o potędze wdzięczności, to testament jej niezłomnego ducha. Smutną wiadomość jako pierwszy przekazał światu jej mąż, słynny fotograf Robert Wolański.
Jego wzruszający wpis, którym nazwał ją swoim słońcem i światłem, był pełen miłości i oddania. Agnieszka Maciąg osierociła dwoje dzieci. Dorosłego syna Michała, owoc jej pierwszego małżeństwa, oraz trzynastoletnią córkę Helenę, którą urodziła, jak sama mówiła, cudem, kilka dni przed swoimi czterdziestymi trzecimi urodzinami. To właśnie jej przyjście na świat było symbolem nadziei i nagrodą za cierpliwość i miłość, którą tworzyli z Robertem Wolańskim. Robert, który pokochał Agnieszkę i jej syna Michała, traktując go jak własne dziecko, był jej opoką przez niemal trzy dekady. W ostatnich chwilach życia Agnieszki jej prywatnym priorytetem była rodzina. Jak wspominał przyjaciel rodziny, Piotr Wojtasik, mocno wyznaczała granice, przechodząc przez drzwi domu, była tylko mamą i żoną. To właśnie ten domowy azyl, ta intymność, była jej ucieczką od choroby. Ostatnie chwile, które Wojtasik przytoczył, cytując Roberta Wolańskiego, są rozdzierające serce. Kiedy wszyscy byli jeszcze w domu, leżeli razem pod kocem, była Helena, Michał, Robert, leżeli przy kominku, bo było chłodno i Robert określa, że to był piękny czas do samego końca. To świadectwo, że do końca walczyła o to, by jej dom był miejscem ciepła, a nie rozpaczy. Decyzja o pochówku na Powązkach Wojskowych w Warszawie, a nie w jej rodzinnym Białymstoku, jest niezwykle symboliczna. Powązki Wojskowe to polski panteon, miejsce spoczynku wybitnych artystów, żołnierzy, bohaterów narodowych i tych, którzy w wyjątkowy sposób zasłużyli się dla polskiej kultury i tożsamości. Chowając Agnieszkę Maciąg w tym miejscu, jej rodzina i środowisko oddają hołd nie tylko modelce, ale kobiecie, która swoją twórczością, swoim świadectwem i swoimi poradnikami o zdrowiu i duchowości stała się mądrym, duchowym drogowskazem dla tysięcy Polek. Spocznie obok tych, którzy w inny sposób, ale równie mocno, ukształtowali Polskę. To symboliczny akt uznania dla jej wpływu na społeczeństwo i na nową erę polskiej kobiecości. Agnieszka Maciąg, ikona mody i autorka, zostanie zapamiętana jako anioł, który zostawił po sobie światło i inspirację, a teraz udaje się na swój wieczny odpoczynek w otoczeniu największych postaci narodu. Jeśli ta poruszająca opowieść o cudzie narodzin, sile rodziny i pożegnaniu pełnym miłości dotknęła waszych serc, zostawcie łapkę w górę, by oddać hołd pamięci Agnieszki. Udostępnijcie ten materiał, by inni dowiedzieli się, jak pięknym człowiekiem była prywatnie, i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Pamiętajmy, że miłość jest silniejsza niż śmierć. Składamy wyrazy głębokiego współczucia Helenie, Michałowi i Robertowi.